No siemanko, witamy na kanale Wypad z Miasta. Jest to nowy odcinek, a my jesteśmy w Hiszpanii. Jesteśmy na plaży w mieście San Sebastian. Ale fale to są przeogromne, przeogromne. Bardzo fajne. I czysta woda. No jest naprawdę, naprawdę fajne są te fale. Super. Fajna miejscowa. Pogoda nie jest za gorąca, ale to nawet lepiej. Nie ma upałów. Można w bluzie sobie po plaży spacerować. Ale Osiu już w piasku. Co tam montujesz w piasku, ziombulu?
Kopam.
Kopiesz? Może będzie jakieś złotko. <laughs> Obydwie się cofają, co? <laughs> Dobra, idziemy, ho, dalej. Ale jest naprawdę ładna plaża, naprawdę ładna. No, Luśka to jest teraz w rui i mieliśmy dosłownie <laughs> 5 psów męskich. Ola, ola! A my już na miejscówie jesteśmy. Udało nam się coś fajnego znaleźć. Pyk. Tu jest zatoczka. Są jakieś jachty, marina. Mamy sąsiadów, mamy paru. Jest tutaj busy, bardzo busy. Ale to nam nie przeszkadza w ogóle. Były po drodze taktyczne zakupy. Zaraz pokażę, co udało mi się kupić. No i co? Bierzemy się do ogarniania i może coś ugotujemy.
I dobra. Mamy coś takiego. To są takie gotowe zawijasy. To jest chyba kurczak, mozzarella i cheddar. A może tylko cheddar i ten? No zobaczymy. Bardzo fajne. Zobaczymy, będziemy testować. Burgerki. Hamburgera to... A to jest beef, to dobra.
My jeździmy słoń A są?
To za 150. No jest jeszcze coś takiego. Crispy bacon. Takie wrapy.
A dasz wodę mi jeszcze?
Dobra. Gdzie?
I z nowości to takie bułki burgerowe i będziemy burgery smażyć. No, Monia już tutaj na oczko patrzy, co tutaj można wychachmęcić z tych odmętów. Leosiu ma bamboo stick. Pokaż, Leosiu. O, super. Jest burgeros. Elos burgeros.
Co to jest? O.
A kto przetnie pierwszy?
Oj! Oh, you have to slice the fruit. You have to slice the fruit.
Yeah, I'm the winner!
Jak grać?
Nie wiem.
Normalnie. <laughs>
To gra.
Tak, najlepiej tak, żeby wygrywać.
Był bardzo fajnie Hiszpanii. To good night. Cześć, jesteśmy drugi dzień Hiszpanii i już za niedługo będziemy w plażyczkę.
Na plażyczce. I co tam będziemy robić? Na razie spacerować, tak?
Aha.
I co później?
Metal detecting.
No i dobra, włączamy wykrywacz. Znaczy Monia włącza. My se chodzimy tutaj w ładnych widokach. No jest naprawdę, fale to są przeogromne, tam surferzy są. Fale są przeogromne, trochę wieje, ale damy radę. Nie, tragedii nie ma. Są surferzy, w sumie surferki. Jest i pierwszy sygnał po jakichś 15 minutach.
Chyba 20.
<laughs> O yeah! Jest pierwsza moneta. 1 euro! Piona!
No i dobra, godzinę pokopaliśmy, 1 euro Monia znalazła, ale pochodziliśmy, widoki piękne i lecimy dalej, lecimy dalej. Zobaczymy, co w planach będzie. Okej, tu są całe informacje dla surferów. Tu jest plan, mapka. O, i tutaj jest fajnie zmierzone.
My już w drodze do Portugalii na słoneczną farmę. Zatrzymaliśmy się. O, właśnie wdepłam w rów. I patrzcie, każde drzewo na tym parkingu od samego dołu do samej góry jest podpisywane.
Dobra, robimy przystanek na fajne miasteczko w skałach. Tu są skały. Camino de Santiago.
A może tu pójdziemy?
I to właśnie.
Miał odwagę. Tata.
No tu się okazało, że to jest jurta. To jest normalnie trasa, taka, że się podpina zapięcia, asysty i można tutaj wchodzić. Naprawdę, naprawdę fajne. O, już lepiej. O, tutaj wiata, stary wóz jakiś. Do wożenia kamieni. O, proszę, patrzcie. Super. O, to są zdecydowanie moje klimaty.
Czekaj.
Stara zabudowa.
Wejście minus.
Tak, tak. Mhm. O, ładny. Z którego to roku, wieku?
Ale chyba nie było.
Ło, pani pozwoliła nam wejść i to z pieskiem. Ale katedra ładna, patrzcie. Wow. Wow. Stare obrazy.
Lucy. Tylko żeby ona siku nie zrobiła. Ale pełno obrazów, wow. No. Wow. Jaka wanna. No, o tak. Ty to czasem, mądrego czasem dobrze posłuchać. Do chrzcin. Monia to ma pomysły czasem. Mhm. Uważaj tylko, żebyś nie spadł, synuś, chodź. Trzymaj się poręczy. Patrzcie. Uważaj. Tu widok. Aha. Dzięki. Trzymaj się obręczy. Idź, idź, Lucy.
Idzie.
A tu kolejny pokój.
No to chodzimy.
Mhm. Wow. No to jeszcze chyba z tamtego okresu.
Czyli na pewno do naszego pokoju?
Tak.
O nie, to już nie można.
Nie?
Nie. Zamknięte.
O.
Chodź, Lucy.
Wie ktoś, dlaczego w te strony są schody zrobione? Bo jakbyś atakowała teraz, to większość ludzi trzyma broń w prawej ręce. I byś tutaj nie za bardzo mogła, a się łatwiej z góry, się łatwiej bronić. Tak o.
Widzisz? Jezusie.
A widzisz?
No idź tam, idź tam. Lusia, stój.
Gracias, signora. Gracias.
Patrz. Tam można wleźć.
No, to mi się... Gdzie? Aha.
Tam są schody normalnie.
No, ale wąskie uliczki.
Uważaj, Liśku, bo będzie ślisko, dobrze?
To chyba region.
Ej, czekajcie, bo tam coś było.
Ale węglem pachnie.
Ja muszę to zobaczyć. Tu na chwilę trzymaj.
Co ty chcesz iść?
Chodź tu.
Chodź, Luśka.
Dobra, guzik.
<laughs> Guzikowa Monia.
Wszędzie trzeba patrzeć.
No jak?
Jakie fajne, porobione z tych.
Mhm. Tu już tulipanki. O, bardzo ładne.
Kaktusy. Kolorowy kaktus z jednego. Wiesz?
Pokaż. Hihi.
Nie, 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 Lucy.
No, fajne.
Dobra.
Idziemy.
O, bardzo ładne domy.
Ale jakie drzwi piękne, patrzcie.
No.
Ale Boże, przepiękne miasteczko, ale takie wymarłe, tu nic się nie... Ja nie wiem, czy w ogóle ktoś tu mieszka.
No a co tu ma się dziać?
W ogóle, czy to jest po prostu takie...
Mieszka, mieszka. Mieszko, Mieszko, mój koleżko. O. Już zagląda, już zagląda. <laughs> Już pary. Poczekaj, daj mi, daj mi.
No chyba <laughs> jednak też. Chyba nikt tam nie mieszka.
Aha.
Sorry. Uwaga, Lucia.
O, tam góry.
A, pięknie. O, tutaj nawet. Co to jest?
No a tutaj dzisiaj takie pyszności mamy na kolację.
Ała.
Trochę nas nie było, ale no nadrobiliśmy trochę drogi, już jesteśmy prawie pod Portugalią. Więc już jutro wjeżdżamy do Portugalii, jak do siebie do domu. A tutaj proszę, dzisiejsza obiadokolacja. Dla mnie ryż, tu będzie z warzywkami, tu będzie kurczaczek taki podsmażany, a moja ekipa ma kuskus.
Z warzywkami.
Też taki troszkę podrasowany, jakieś tam warzywka, jakieś przyprawki.
Z miętą, z papryką.
Ulala! Aż wszystko zaparowało, dobra. Pokażę finalnie, jak to wszystko się komponuje na talerzu, także zostańcie z nami.
Jest w pay-per-view. Dlaczego? Czy coś się zmieniło w tej kwestii na linii kanału?
Naprawdę pyszna. Naprawdę pycha. Tu tak właśnie wszystkie wyglądają. A tu taki kuskus, jeszcze ogóreczek do tego. Uch. Bon appetit.
Dzień doberek, witamy Was kolejnego dnia z chłodnej Hiszpanii. Trochę zmarzliśmy w nocy, znaleźliśmy przepiękne miejsce. Nie widzieliśmy go niestety wieczorem, bo zajechaliśmy dopiero po 22, żeby jak najwięcej nadrobić drogi do słonecznej farmy. Z tego miejsca mamy dokładnie 3,5 godziny, więc żabi skok dla nas. I chciałam Wam teraz pokazać, w jakim pięknym miejscu spaliśmy. Patrzcie. To jest taki piękny park ogromny, nie ma zakazów, cisza, spokój. Mimo tego, że obok nas idzie autostrada, tych aut naprawdę nie słychać. Są te piękne hiszpańskie, charakterystyczne choinki, gdzie one się strasznie pną do góry i tworzą takie jajka, takie okręgi. Nie wiem, jak to powiedzieć. I przepiękne szyszki mają. Patrzcie, jaka szycha. Patrzcie, jaka szycha duża. Na pewno zabieram ją na pamiątkę. Lubię szyszki. A wanik. Tak o. Tu jest droga. Trochę dziur było na tej drodze, ale warto było. Tam jakiś monument. Monument? Coś tam jest. Stoi jakaś stara zabudowa. Tam już pan traktorem drzewa usuwa. O, a nasz wanik prezentuje się tak. Wśród choinek. Takie parkingi uwielbiamy. Prześlicznie. Zaglądniemy, co chłopaki robią. A dzień dobry.
Siemano.
Siemano. Siemano, kolano. Co robicie?
A słuchaliśmy sobie muzyczki.
Muzyczki.
Webasto rozgrzałem.
Bas to chodzi. Kawusia już o, prawie wypita. Jak się czujecie po nocce?
No. Dobrze, spoko.
Trochę chłodno, prawda?
Tak, ale miejsce to...
Już pokazałam, jakie śliczne.
Tak, wynagradza to w 100%.
Wszystko. To do usłyszenia.
Siema. No siemano, my już kończymy ten odcinek. To już jest koniec Hiszpanii, wjeżdżamy powoli do Portugalii. Nie mogłem przejechać obojętnie obok takiego widoku, więc zatrzymaliśmy się. I takim akcentem kończymy odcinek.